Pewnego słonecznego ranka spojrzałam przez okno i zobaczyłam stado krów. Pasły się na dużej zielonej łące. Szybko zjadłam śniadanie, ubrałam się i wyszłam przed dom. Nagle, zupełnie niespodziewanie, zauważyłam mojego kolegę Kacpra. Powiedział mi, że krowy pasą się tu od północy. Zapytałam go, czy mają one zamiar tu zostać na zawsze. Odpowiedział mi, że nie wie. Kacper wymyślił, że jedną z nich nazwiemy Agnieszka. Gdy wybiła godzina 12, mama zawołała mnie na obiad. Wróciłam na łąkę najszybciej jak potrafiłam, ale żadnej z nich już nie było, oprócz Agnieszki.
Dzięki Ci, Boże, za dzień, który minął, za zachodzące zorze przed zmierzchu godziną, za to, że mogłem pospołu z żoną nimi się cieszyć, w modlitwie do Twego stołu zbliżyć się i nie zgrzeszyć. Prośbę gorącą wnoszę przed Twoje łaskawe oblicze. O zdrowie dla dziatwy proszę. Bez tego reszta jest niczym. Miej w swojej pieczy dzieci spod serca, moje kochane. Błogosław ich własne rodziny, co wieczór i w każdy ranek. Czuwaj nad ich spokojem, obdaruj losu łaskami. Niech nie zaznają wojen, lecz w szczęściu żyją z nami. O to Cię będę żarliwie prosił każdego wieczora w swojej gorącej modlitwie, gdy do snu przyjdzie już pora.
Między nami potok aut, chodnikiem, gdzie zastygłem w zamyśle, obok mnie płyną ludzkie masy. Jakiś ojciec mówi do córeczki, nie wolno ci, będziesz starsza, porozmawiamy. Jednak bezzębne starowinki nie rozmawiają. Skądś znany mi głos zagaduje. Stoisz tu od godziny, bo widzisz ten dom? Pytam. To rudera, sypie się, odpowiada głos. Tak, zupełna ruina, powtarzam myśl. Chodzi mi o tę staruszkę. Smutne, uściślam. Smutne. Gdyby nie smród, nikt nie wiedziałby, że umarła.
Dobry wieczór wszystkim poetkom, poetom, wszystkim bliskim. W ręku trzymam jeszcze cieplutkie serii szuflady. Z szuflady poety ukazał się dzięki Rafałowi, gdzie on tam jest. Kolejny tomik, piątka, to jest właśnie moje dziecko najnowsze. I z tego przeczytam parę rzeczy. Mam nadzieję, nie zanudzając Państwa. Bez tytułu. Motto. Goniąc za wrażeniami jak za rymem do niedobrego wiersza. To jest Fiodor Dostojewski.
Z praojców wiary i mowy, spod łez matczynych powiek i z tego, co pierwsze, wyrasta człowiek nowy, co dzień i co wiek, oraz zakwitają wiersze. Tytułowy utwór, wiersz I. I pociąg, pociąg znów, i konduktorka bosa ze snów, i haiku żądne krwi, poprzez czas, pot i łzy. I tumult niemych słów pośród gadających z cukru głów. Wrzesień za oknem i mgła, i krów spolegliwość wśród traw. Gdzie ugier, gdzie zieleni chromy i krzyżowych stacji kolejowe trony. I gdzie wanna zaschła od słońca zwiastunem jesieni czasu posłańca. A za oknem przedziału wiatraki mej pamięci mielą żarna złudzeń i marzeń śmigłami.
Gdzie się podziałaś, Alicjo? Odeszłaś z tego świata. Czy dusza twoja ma przyjaciółko już do Boga ulata? Chodziłaś po tej ziemi, cieszyłaś się swym domem. Twoje sprawy tutaj jeszcze niezakończone. Ziemskiego życia nagle przerwała się nić. Teraz już w innych stronach będziesz o domu śnić. A może się przechadzasz, jak biała dama nocą, po swym zamku ogromnym? Wracasz do niego? Po co? By sprawdzać, czy komnaty twoje wykończone? Czy wszystko jest jak chciałaś? Jak wyglądają one? Może z zadumą patrzysz na męża, kiedy śpi, a on w tym samym czasie o tobie może śni. Bo kiedyś się spotkacie, rozłąki pryśnie nić, nadzieja was połączy. Znów razem będziesz iść po łące do jeziorka, za rękę z ukochanym, pośród kwitnących kwiatów, a ty z włosem rozwianym będziesz szeptać do męża, jak tu pięknie dziś, jaka radość, że razem będzie dane nam iść. Zapamięta was zamek i mieszkańcy Pieszyc, bo dzięki poświęceniu wszyscy mogą się cieszyć, gdyż stoi niezniszczony, wciąż dumny od wieków, że może nadzieję pokładać w człowieku.
Modlitwa. Chroń mnie przed wierszem, zanim nie odzyskam czucia w słowach. W jej drobnych dłoniach Weronika postanawia umrzeć. A przecież to dopiero początek wakacji. Damski bokser. Jakby tego było mało, przypierdolić lubiał wierszem.
Lubię tradycję i czekoladę i łamać ją w pół. Długo się goi, żyje, wstrzymuje oddech. Nie jestem kamieniem, tylko ciałem nieprzywykłym już do bliskości. Nie ja postawiłam ten mur, a ty go malujesz w niefiolecie. Okno chcesz wstawić. Nie lubię okien. Pole wolę przeorane.
Przeczytam Państwu trzy wiersze z ostatnio wydanego tomiku mojego pod tytułem Mój świat. Tomik ukazał się jako drugi tom z serii Szuflady Poety, wydawanej przez wydawnictwo Rafała Brzezińskiego w Brodziszowie. Azyl. <clears throat> Wciąż do Ciebie uciekam, bo dajesz mi schronienie. Nadziei promyk, że jest, może być inaczej. Na tyle normalnie, że i mnie się jakoś upchnie z moimi brudami, nędznym teraz i nieznanym jutro. Choć pędzi do mnie i tak blisko już jest, i tak wyraźnie, ostro, nieuchronnie, uciekam do Ciebie, bo mam to wszystko. Miłość, słońce, śpiew ptaka o poranku. Za oknem drzewo dumnie rozrośnięte, zielone, wiecznie piękne. I tłum podobnych zagubionych, wołających o pomoc, proszących, wyczytujących w Twoje mądre i szlachetne oczy. I serce bijące cicho, równo, miarowo, jak ten, co przeznaczenie mierzy.
Pod aksamitną tkaniną wierszy ukryj mnie, nie pozwól ranić więcej tak głęboko, boleśnie.
Krew. Jest we mnie odwieczny lęk królika, w ciemnym lesie drżenie ważki, nad niespokojnym jeziorem głód dinozaurów. Trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów wciąż, wciąż straszą rycerze wojen krzyżowych. Nie milkną echa płaczu ofiar Holokaustu. Stroszę kolce jeża, dźwigam pancerz żółwia, podnoszę drzazgi kłód pod stopy. Pamięta wszystkie rany moja zepsuta krew.
Nie wyzwolisz się. Mój ciężar niech ci będzie pamięcią, suwenirem z podróży do mnie. Nigdy tam nie dotarłaś. Mój mrok jest moją częścią. Brzydząc się jego widokiem, nigdy mnie nie poznasz. Czyli przegrywasz. Mam przewagę, bo wiem i mogę przerwać. Ty mi grozisz, nie pozwalasz. Ale ja swoje wiem. Wygrywam, bo ostateczna decyzja moją pozostaje. Twój może być tylko wyrok. Czy odważysz się, nie znając mnie?
Majowe popołudnie. Panorama mojego miasta z twarzą krzywą zieleni. Karmelitanki na ulicy jedzą lody. Dziewczyna w tramwaju gasi uśmiech. Dojrzewają kolejne pokolenia kasztanów. Białe dzieci przez komórki spowiadają się portalom. Myszka na jej nodze dziś była tylko plamą. Kiedy będę musiał odejść, to tylko w Wenecji, gdy biała noc nie zejdzie jeszcze z naszych ust. Pożegnasz mnie na moście westchnień, meksykańską czerwienią na twoich paznokciach, którą bardzo lubisz. Plac Świętego Marka będzie cicho oddychał. Wodne tramwaje będą wchodzić na ludzi. Markowa dzwonnica wymierzy czas. Siwe dymy przeczesane na dwie strony.
Prawda. W ciszy wspomnień, nurcie poematów płynących jak rwąca rzeka, kto mocno trzyma ster, dopłynie do końca. Sukcesem nie stanie się chwała, lecz myśl, z której poemat wypływa. Twórcza wena jest jak jutrzenka mglistego poranka. Unosi ją dziewicza muzyka. Czysta myśl, snuta nicią złotą, jest lekarstwem dla potomnych, a w ciszy mocą. Mocą, której prawda jest ukryta na dnie ludzkich serc.
Sztuka.
Boże, naucz mnie żyć między komediantami. Pozwól pocieszyć istniejących słowem, a zmuszonych być mimami. Niewola woli. Przyjdziesz po słodycz i sól tej chwili, i po wyraz twarzy spłoszonej wzrokiem, i po dotyk tiulowy rozproszony rzęsą, i po ciszę tętniącą z oceanów głębokich. Powiem, że droga jest tylko jedna i że słowa muszę zawlec pod skórę, i że człowiek to tylko zwykła powłoka, i że reszta to krzyk za życia murem. Huk łez uwolnionych brakiem oddechu budzi rozsądek trzymany w okowach. W żyłach wyje pieśń utraconych marzeń, trzyma za gardło czynów korowód.
Pisane. Uwierzyłam prawie jak w melancholię. Wreszcie podróż, urojone frazy przestały przyjmować. Oto tren i domalowano mi stopy ciekłym tuszem. Paul Celan otwiera głębię. Spójrz. Rozlewa się i jest śmiertelna jak mgła w naszych oczach. Piszesz w niej dni i wszystkie zwyczajne noce z rąk do rąk. Tak się rozdwajamy, tracimy, potem trudniej. Portret nietrumienny, chemia fakcja. Inny rodzaj nieważkości. Może chodziło o styczeń albo przerzutnie. To jest klucz. Włosy bez bzu i metafory. I kolejne drętwienia lewej twarzy. Dopiero późną nocą wypluwasz cudzoziemską logikę i białe rękawiczki. A chłód nie zwalnia, tylko splata warkocze w kłos.
Pochwała wina. Wino napojem bogów i ludzi. Istra, Malaga czy bełt na kwasie wzmaga apetyt, fantazję budzi. Ja kocham takie, co kochać da się. Lekkie jak mgiełka na pajęczynie, gamą kolorów przyciąga oczy i leżakuje długo w dębinie, bukiet niezwykle miewa uroczy. Piję, jakobym dotykał nieba, to są zaiste niebiańskie smaki. Chłodzę je mocno, jeśli potrzeba. Kielich ma nóżkę jak wodne ptaki.
Chłonę je ciałem, a także duszą. Każdy łyk mały o jeszcze prosi. Na lekkim rauszu dziewczyny kuszą. Pragnę do Basi albo do Zosi.
Słowo i cisza. Słowo to osłona ciszy, nawet gdy jest krzykiem, kiedy nie może milczeć. Słowo jest sensem ciszy, sensem słowa jest cisza. Co chciał poeta w pełni umilknąć, pełnią siebie wypełnić ciszę. Poezja jest rzeźbą w ciszy, odrzuceniem niepotrzebnego, oddzieleniem ciszy od ciszy, prawdziwszej od najprawdziwszej, która nie jest prawdą, pięknem jest z jest. Wióry słów odpadają od głębszej spoistości, doskonalszej faktury, od tego, co zbyt, mało milczące, co jeszcze można poruszyć w nieporuszonym. Słowo zatrzymuje się na granicy nietkniętej ciszy, kiedy nic, nie wiadomo, czy coś istnieje, czy nie, kiedy nie wie się, czy się jest, może być nic, możemy być niczym, kiedy radość jest ponad radującym się, bez powodu, bez celu.
Tam, gdzie zakwita kwiat paproci. Uporem dzikim wciąż szukam od nowa na twoich ustach swojego odbicia. Gdy zielenią czerwca chciałeś zacałować noc gwiezdną, prosiłeś, jeszcze nie usypiaj, bo jestem tu obok i tulę nieznany. Nie pytałeś w kółko po co i dlaczego. Zerwałeś kwiat lilii, rozkwitłam nad ranem. Pamiętam to dobrze, bo od dnia pierwszego pachniało ziołami, lubczykiem i miętą. Spijałeś zachłannie, nie wiem już raz który. Z siłą jakąś dla mnie nie bardzo pojętą, nawet księżyc za oknem, jak ja się rozczulił. Liczę ci pieprzyki, 1, 18, mieszają się kształty, zacierają słowa. Taki ogrom przeżyć nie mogę zasnąć. Chcę, żebyś sen mój scałował, całował.